W niedzielne popołudnie piątego stycznia sala Ochotniczej Straży Pożarnej w Kraszewicach wypełniła się dźwiękami kolęd i pastorałek, które wprowadziły licznie zgromadzoną publiczność w świąteczno-noworoczny nastrój. Na scenie wystąpiła Estrada Regionalna Równica z Ustronia. Organizatorami wydarzenia byli wicemarszałek Krzysztof Grabowski oraz wójt gminy Kraszewice Marta Pijanka.
Bardzo się cieszę, że jest nas dzisiaj aż tylu i to styczniowe, niedzielne popołudnie możemy spędzić razem w takiej przyjemnej, świątecznej atmosferze. Z wielką przyjemnością chciałabym wszystkim Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Nowego Roku. Życzę Wam i Waszym rodzinom dużo zdrowia, dużo radości, pomyślności, optymizmu i dużo czasu. Ja wiem, że dobry się nie zwiększy, ale życzę Wam, żebyście Państwo mieli jak najwięcej czasu, żeby spędzić go z najbliższymi, z rodziną. Życzę Wam oczywiście spełnienia Waszych marzeń, planów, zrealizowania Waszych pasji, ale tak jak już na początku wspomniałam, przede wszystkim tego zdrowia, bo bez tego zdrowia wszystko inne nie będzie możliwe. Niech to będzie dobry rok dla Was i dla gminy Kraszewice.
Wtórował jej wicemarszałek Krzysztof Grabowski.
Estrada Regionalna Równica dzisiaj zaprezentuje piękne wykonanie kolęd i pastorałek i myślę, że utrzyma nas w tym pięknym nastroju bożonarodzeniowym. Jestem co do tego przekonany. Bardzo się cieszę, że na tej mapie po Wielkopolsce tym razem zawitali również do Kraszewic. Dziękuję im za to, ale też warto powiedzieć, pewnie też później kilka słów o sobie powiedzą, że Estrada Regionalna Równica ma trzydzieści lat. Znaczy nie ci młodzi artyści na scenie, tylko cały zespół. Przyłączając się do tych życzeń, panie wójt, na ten nowy rok przede wszystkim dużo zdrowia, bo myślę, że te życzenia często sobie składamy, ale doceniamy je wtedy, kiedy faktycznie wiemy, jak ważne jest i cenne zdrowie.
Występ Estrady Regionalnej Równica był prawdziwą muzyczną ucztą. Dzieci i młodzież zaprezentowały bogaty repertuar kolęd i pastorałek. Publiczność nagrodziła artystów gromkimi brawami, doceniając zarówno ich talent, jak i staranność w pielęgnowaniu muzycznych tradycji.